Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj trzy zdrapki po dyszce, czyli wkład na dzisiaj to 30 zł. Mam na dobry rok, ten miniony 2021, do tego jubilotka i Maxi Cash Party. Sprawdzimy, co tu się dzisiaj kryje w tych zdrapkach pod warstwą ścieralną, czy jakie wygrane będą. Styczeń. Mamy 20 i 100. Tu jest pół miliona 500, 500 i 200, 20 i 1000, 10 tysięcy, 500 złotych, 1100, lipiec pół miliona i 200, tu jest 10 tysięcy i 50, 50, 100. Nie ma nic. Dycha i pół miliona, 20, 50, grudzień 200 i 10 tysięcy. Tutaj pusto, w premii szukamy dzwonka. Jest świeca za dychę, a tutaj choinka. Mamy piernika starego. Starego piernika, jubilotka. Szukamy 32, 35, 14, 26 i 29, albo tych symboli różnych. Co my tu mamy? 19, nie ma, 8, 21, 1. O, mamy totalizatora. Super, jakaś wygrana będzie. 33, 11, 35. Mamy drugą wygraną. No, to sobie zaznaczę już tak. Mamy trzecią. Super. I 17. No, coś się ruszyło. 32, kolejna. Szósteczka, nie? 13, nie. 23, nie. Szesnastka, nie ma. Coś tu jeszcze będzie. 15 obok. 26 mamy kolejną. 37, 36 i 27. No to co? 50 zł chyba, nie? Dycha, dycha, dycha. Co tu było? 26 dycha. I. Raz, dwa, trzy, cztery. I co tu jeszcze było? 32. 5, 5 dyszek, 5 dyszek mamy. Super, super. Jubilotka dzisiaj na medal się spisała. No, w końcu.
W końcu, w końcu jeszcze zobaczymy to Maxi Cash Party. Jakoś te pięćdziesiątki tak w miarę często wpadają, ale dawno nie widziałam żadnych już wyższych wygranych. A szkoda. Mogliby coś w końcu dać, jakąś stówkę czy więcej. Co my tu szukamy? 6, 31, 15, 28 i 16. O, za nisko poleciałam. 13, 24, 25, 37 i 32. Albo pliki. 1, nie. 21, trójka i 11 i 27. No, na razie z boku. Siódemeczka też. 26, 33, 41, 9. Nie ma. 30, 8, 22, 39 i ostatnie 12. No pusto, pusto dzisiaj niestety w tej zdrapce. Ale jubilotka poradziła sobie z wygraną, 50 zł dała, dwie dyszki do przodu. No to fajnie, bardzo fajnie, bardzo mnie to cieszy, że nie ma dzisiaj minusa. Dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.